Dobry wieczór. Witam w pierwszy dzień świąt i zapraszam na kolejny odcinek programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, czy warto na siłę szukać przyjaciół, czy lepiej skupić się na towarzystwie zwierząt? Samotność to jedno z największych wyzwań współczesnego życia, szczególnie gdy nie mamy bliskiej rodziny. W takich sytuacjach wiele osób zastanawia się, czy warto aktywnie szukać przyjaciół, nawet jeśli nie przychodzi to naturalnie, czy lepiej znaleźć towarzysza w zwierzęciu domowym, takim jak pies czy kot. Wybór ten zależy od wielu czynników: osobowości, potrzeb emocjonalnych, stylu życia i gotowości do nawiązania relacji międzyludzkich lub opieki nad zwierzęciem. Czym jest samotność? Samotność nie zawsze oznacza brak ludzi wokół nas. Można czuć się samotnym w tłumie, jeśli nie mamy głębokich, satysfakcjonujących relacji. Z drugiej strony niektórzy cenią samotność jako sposób na refleksję i spokój. W dorosłym życiu wiele osób ma ustabilizowane kręgi społeczne, przez co trudno w nich znaleźć miejsce dla nowych osób. Obawy przed odrzuceniem lub nieufność mogą utrudniać otwieranie się na nowe znajomości. Aktywne poszukiwanie przyjaciół może wydawać się sztuczne, a nawiązanie autentycznej relacji wymaga czasu. Natomiast zwierzęta oferują bezwarunkową miłość i obecność, ale wiążą się również z odpowiedzialnością. To rozwiązanie dla osób, które potrzebują bliskości, ale mogą nie być gotowe na relacje międzyludzkie. Jakie są zalety i wyzwania poszukiwania przyjaciół? Zalety. Wsparcie emocjonalne. Przyjaciele mogą być źródłem wsparcia, radości i poczucia przynależności. Relacje z innymi uczą również empatii, komunikacji i współpracy. Przyjaciele mogą zachęcać do nowych doświadczeń i spędzania czasu w ciekawy sposób.
Ale nie każda próba nawiązania przyjaźni kończy się sukcesem. Relacje międzyludzkie wymagają czasu, energii i wzajemności. I znalezienie osób o podobnych wartościach i zainteresowaniach może być trudne. A jakie są zalety i wyzwania posiadania zwierzęcia? Zaletą jest bezwarunkowa miłość. Zwierzęta są lojalne i kochające, niezależnie od okoliczności. Badania pokazują, że opieka nad zwierzęciem obniża poziom stresu, lęku i depresji. Również zwierzęta mogą być świetnymi towarzyszami, szczególnie dla osób starszych lub mieszkających samotnie. Ale zwierzątko wymaga czasu, pieniędzy i zaangażowania, na przykład spacery, karmienie, opieka weterynaryjna. Również opieka nad zwierzątkiem może być kosztowna, szczególnie w przypadku chorób lub problemów zdrowotnych. Posiadanie zwierzęcia może wpłynąć na Twoją mobilność, na przykład utrudniać podróże. Co w tym wypadku wybrać? Przyjaźnie czy zwierzątko? Przede wszystkim, czy jesteś gotowy na relacje z ludźmi? Jeśli czujesz się otwarty na nowe znajomości, warto spróbować nawiązać przyjaźnie. Jeśli jednak trudno ci się otworzyć, lepiej zacząć od mniejszych kroków, na przykład uczestnictwa w grupach zainteresowań. Czy jesteś w stanie zaopiekować się zwierzęciem? Posiadanie zwierzęcia to odpowiedzialność na wiele lat. Jeśli nie możesz podjąć takiego zobowiązania, może lepszym rozwiązaniem będzie czasowe zaangażowanie, na przykład jako wolontariusz w schronisku. Jakie jest idealne rozwiązanie? Nie musisz wybierać między jednym a drugim. Możesz spróbować budować relacje z ludźmi i jednocześnie mieć zwierzątko jako towarzysza codzienności. I teraz praktyczne kroki do podjęcia decyzji. Jeśli chcesz nawiązać przyjaźnie, to dołącz do grup zainteresowań, kluby książki, kursy, spotkania tematyczne. Angażuj się w wolontariat. Pomagając innym, możesz poznać osoby o podobnych wartościach.
Pamiętaj, że przyjaźnie rozwijają się stopniowo. Daj sobie czas. Natomiast jeśli rozważasz posiadanie zwierzątka, wybierz zwierzątko odpowiednie do twojego stylu życia. Pies wymaga więcej aktywności, a kot jest bardziej samodzielny. Przygotuj się finansowo i organizacyjnie na opiekę. Rozważ adopcję ze schroniska, możesz dać dom potrzebującemu zwierzakowi. Ekspercka porada. Behawiorystka i psycholog pani Anna K. mówi, ludzie i zwierzęta wnoszą do naszego życia różne wartości. Zwierzęta mogą pomóc w walce z samotnością i przygotować nas emocjonalnie na głębsze relacje z innymi ludźmi. Kluczowe jest jednak, by wybierać świadomie zarówno przyjaźnie, jak i opiekę nad zwierzęciem. Podsumowując, nie ma uniwersalnej odpowiedzi na pytanie, czy warto na siłę szukać przyjaciół, czy lepiej skupić się na zwierzęciu. Kluczowe jest zrozumienie swoich potrzeb i możliwości. Przyjaźnie i towarzystwo zwierząt mogą się uzupełniać, wzbogacając życie w różny sposób. Pamiętaj, że zarówno ludzie, jak i zwierzęta mogą pomóc Ci odnaleźć radość i spełnienie w codzienności. No i jestem ciekawa, co byście Państwo odpowiedzieli na kolejne takie zadane pytania. Czy posiadanie zwierzęcia zmieniło Wasze życie na lepsze? I drugie, jak radzicie sobie z trudnościami w nawiązaniu nowych kontaktach, przyjaźni z innymi ludźmi? No ja jestem ciekawa odpowiedzi, bardzo proszę, piszcie w komentarzach. Oczywiście czekam na propozycje innych tematów w kolejnych odcinkach programu. Życzę spokojnego, właściwie już skończonego dnia, pierwszego dnia świąt, ale przyjemnego spędzenia drugiego dnia świąt Bożego Narodzenia. Jeśli się podobał program, odcinek, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Mówiła Ewelina Benberger i zapraszam jutro o godzinie 22. Dobranoc.